Dzień dobry, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Witam Państwa, witam trenera. Przede wszystkim gratuluję wygranej. Jak wiemy, dzisiaj Stal Stalowa Wola pokonuje 1-0 Znicz Pruszków, ale więcej o samym przebiegu spotkania na pewno powie trener gości. Bardzo proszę o ocenę przebiegu wydarzeń na boisku. Bardzo proszę.
Witam Państwa, dzień dobry. Na pewno bardzo potrzebowaliśmy tych trzech punktów, bo wiadomo, jaka jest nasza sytuacja w tabeli i ten mecz był bardzo, bardzo dla nas ważny. Atuty Znicza to na pewno stały fragment gry i faza przejściowa po odbiorze piłki. To są te największe atuty tej drużyny. Ilość punktów, która no, jest na koncie Znicza, jest naprawdę godna podziwu i na pewno przyjechaliśmy tutaj z szacunkiem do gospodarzy, tak, ale chcieliśmy no, bezwzględnie ten mecz za 3 punkty zrobić, bo ostatnio mamy taką przyzwoitą serię, gdzie nie przegrywamy, ale w naszej sytuacji po jednym punkcie to troszkę za mało. Na pewno taki mecz, który pewnie nie najlepiej się oglądało, bo dużo, dużo walki, mało gry w piłkę. Natomiast no, w tej sytuacji, jakiej jesteśmy, najważniejsze są 3 punkty i wydaje się, że to dzisiaj było kluczem, bo w zasadzie dobrze pobroniliśmy, wykorzystaliśmy tą kontrę i mamy 3 punkty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania do trenera gości? Zatem trenerze szybkiego.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry. No na pewno milej się z Wami tu spotykać po wygranych meczach. Dzisiaj zanotowaliśmy porażkę. Mogę powiedzieć, że na pewno my wszyscy jako sztab, zespół liczyliśmy na lepszy dorobek punktowy w tym meczu. No na dzień dzisiejszy tak to wygląda, że potrafimy odbierać punkty na papierze oczywiście tym zespołom lepszym. Dzisiaj przyjechała Stalówka, która była na pewno zdeterminowana, ale też trzeba ich docenić, że byli w dobrym momencie, od 5 spotkań nie przegrali. Dzisiaj widać, że byli bardzo zdeterminowani, żeby tak pozostało. Jeżeli chodzi o naszą grę, myślę, że tutaj w pierwszej połowie mieliśmy kilka sytuacji, które powinniśmy na pewno rozwiązać lepiej, bo dwa razy wychodziliśmy 3 na 2 i uderzaliśmy zamiast jeszcze wchodzić w pole karne. Mieliśmy sytuację po dośrodkowaniu na środku bramki, na głowie chyba Tymek Proszek miał, więc na pewno gdybyśmy strzelili pierwszą bramkę, to ten mecz by ułożył się lepiej, bo wiadomo, że jeżeli tutaj goście zdobędą bramkę, to na pewno będą bronić z całych sił, żeby dowieść ten wynik, więc szkoda przede wszystkim tych decyzji. W drugiej połowie po stracie bramki, no już wiadomo, mimo tego, że było ze 20-25 minut z doliczonym czasem, to trochę zaczęliśmy się spieszyć. Wydaje mi się, że powinniśmy jeszcze pograć spokojniej. No ale mieliśmy sytuację i niestety to, że ich nie strzeliliśmy, spowodowało, że przegraliśmy dzisiaj mecz.
Jeszcze są pytania do trenera? Zatem trenerze, powodzenia w kolejnym spotkaniu, oby za